5G może podzielić Polaków z Chińczykami. Polska może stać się fotowoltaicznymi Chinami Europy. Trochę pomieszałem, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Uwaga, Bill Gates podał datę zakończenia koronawirusa. I na koniec specjalna ciekawostka dnia. Ja nazywam się Kamil Bekier, wpadłem dziś w zastępstwie za Maćka i zapraszam Was na dzisiejszy serwis informacyjny, który naprawdę będzie bardzo ciekawy. Mamy dziś także bardzo ważne święto, święto Wojska Polskiego oraz stulecie Bitwy Warszawskiej. Dlatego z tej okazji postanowiliśmy zrobić coś w rodzaju odcinka specjalnego na kanale Kto Wygrał, który jest poświęcony sportowi. I również w tym odcinku będziemy zwracać uwagę na sportowców, którzy zasłynęli właśnie w Bitwie Warszawskiej, w bitwie z bolszewikami. No po prostu musicie to zobaczyć, zwłaszcza dziś. Kanał Kto Wygrał, godzina 17, właśnie dziś pojawi się na YouTubie. Link macie w opisie oraz prawdopodobnie któryś z filmów właśnie z kanału Kto Wygrał wyskoczy wam tutaj. Maciek pokazuje, że tu, więc chyba tu. Zachęcam Was jeszcze raz do zobaczenia tego filmu, jest naprawdę ciekawy. A, i żebym jeszcze nie zapomniał, wczoraj pojawiła się sonda, do której link macie też tutaj. Bardzo ciekawa, sonda też pojawi się dziś, godzina 21 i jutro, godzina 21, dlatego nie może Was zabraknąć tutaj u nas na kanale, na YouTubie. Dobra, nie przedłużam, zaczynamy.
But as more users come online, 4G networks have just about reached the limit of what they're capable of at a time when users want even more data for their smartphones and devices. Now we're heading
Wedle naszych informacji minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski obawia się o to, że strona chińska ograniczy możliwości eksportowania polskiej żywności do państwa środka, a to rynek z ogromnym potencjałem. W 2019 roku eksport produktów rolno-spożywczych sięgnął 207 milionów euro. Wartość polskiego eksportu do Chin ogółem nie jest wielka, ale rośnie. Z naszych informacji wynika ponadto, że w MSZ trwają przygotowania do wizyty prezydenta Andrzeja Dudy w Chinach. Ta mogłaby się odbyć na jesieni, ale jeśli ochłodzenie na linii Pekin-Warszawa stałoby się faktem, to wizyta ta może nie dojść do skutku. Spór wokół 5G jest, obok ryzyka nawrotu Maurycego, bardzo istotnym czynnikiem rzutującym na możliwość odbycia tej wizyty. Mówi członek rządu, jesteśmy skazani na godzenie wody z ogniem i dodaje, stabilne kontakty z Chinami są dla nas bardzo ważne. O 5G jako priorytecie wizyty pisała na Twitterze ambasador USA w Polsce Georgette Mosbacher. Wspaniale widzieć działania prezydenta Donalda Trumpa dotyczące 5G w USA w celu udostępnienia jego szerszego spektrum do użytku komercyjnego. Z niecierpliwością czekam na rozmowy sekretarza stanu Mike'a Pompeo w ten weekend z polskim rządem na ten temat współpracy i zapewnienia bezpieczeństwa sieci 5G.
W trakcie tej wizyty może dojść do podpisania wspólnej deklaracji USA i Polski o bezpieczeństwie sieci 5G, czyli de facto o wykluczeniu chińskich potentantów IT z budowy tej sieci w Polsce. Jak skuteczne są zabiegi USA, by Polska nie korzystała z technologii Chin w 5G, można było się przekonać, czytając niedawny artykuł premiera Mateusza Morawieckiego opublikowany w brytyjskim Daily Telegraph. Nasz sojusz ze Stanami Zjednoczonymi zapewnił dobrobyt i pokój powojennej Europie Zachodniej i do dziś zapewnia bezpieczeństwo niemal na całym naszym kontynencie. Mój rząd uważa, że Europa musi kontynuować ten sojusz w wymiarze technologicznym, zwłaszcza jeśli chodzi o budowę naszej sieci 5G. Wniosek z tego tekstu był prosty. Polska nie chce 5G z Chińczykami. Morawiecki wskazywał, że mamy dwóch zaufanych europejskich dostawców, a przestrzegał przed firmami kontrolowanymi przez autorytarny reżim. Ale takie ostentacyjne wspieranie USA przy eliminowaniu Chińczyków z budowy 5G jest ryzykowne. Stąd, jak się dowiadujemy, minister rolnictwa i szef MSZ już sygnalizowali premierowi, że może to rzutować na wymiarę handlową i relacje dyplomatyczne z Pekinem. Do kolejnych rozmów ministrów z premierem w tej sprawie ma jeszcze dojść przed wizytą Pompeo w Warszawie.
A walkie-talkie, you know that in order to communicate.
Ach, to nieszczęsne 5G. Nie dość, że koronawirusa do kraju przyniosło, to i może nas skłócić z Chinami lub z Amerykanami. Bo nie ukrywajmy, jesteśmy obecnie pomiędzy młotem a kowadłem. Bo patrzcie, jesteśmy przyjaciółmi z Amerykanami, ale i z Chińczykami chcemy też trzymać sztamę. No a tak się nie da. Nie ma szans. Jeżeli chcemy pomocy Trumpa, to musimy odpowiedzieć się za którąś ze stron. Opowiedzieć się za którąś ze stron. A nie ukrywajmy, gdyby, no nie wiem, taki Mike Pompeo nie przyjechał do Polski podczas tego tournée po Europie, no to trochę byłby przypał. W ogóle przypomniało mi się, jak podczas rozmowy z kandydatami na prezydenta jeszcze przed wyborami i zadaliśmy pytanie właśnie kandydatom, które państwo powinno być dla nas priorytetowe, no jeżeli chodzi o takie stosunki międzynarodowe, Chiny czy USA. I zgadnijcie, jaka była odpowiedź. Dominowała... <laughs> Tak, wszyscy zgadliście. Prawidłowa odpowiedź to Unia Europejska. Może wy będziecie bardziej zdecydowani. Napiszcie w komentarzach, jak powinniśmy postąpić w tej sytuacji. A teraz kolejny news. Ale także trochę zahaczający o rejony Azji. Zresztą zobaczcie, o co chodzi.
Sąsiedzie, żona ciekawa, co tam sąsiad montuje.
Soleo. Instalację fotowoltaiczną.
No i tak jej powiedziałem.
Jak czytamy w gazecie, rodzimi producenci urządzeń i komponentów dla fotowoltaiki, którzy od maja tego roku tworzą sojusz w walce z tanią, ale bardzo dobrą chińską konkurencją, opracowali plan działania na najbliższą dekadę. W pierwszej kolejności każdy z nich znacząco rozwinie swoje moce produkcyjne. Dla przykładu zakłady produkujące moduły fotowoltaiczne, których łączne zdolności sięgają dziś około 500 MW, Na rok. Planują wzrost mocy o gigawat na rok tylko do 2025 roku, napisał dziennik. Dodano, że w dalszych planach jest budowa wspólnej fabryki ogniw słonecznych o mocy produkcyjnej 1 gigawata na rok. Potrzebują na ten cel około miliarda złotych. Inicjatywa ma mocne wsparcie rządowe. Jako Polska już dziś jesteśmy znaczącym producentem modułów fotowoltaicznych w Unii Europejskiej, ale jądrem innowacji w tym biznesie są ogniwa, które wciąż importujemy głównie z Chin. Stąd pomysł budowy gigafabryki ogniw, z których korzystać będą producenci modułów, a część popłynie na eksport. Gazeta podała, że trwają poszukiwania zarówno dobrej lokalizacji pod potencjalną inwestycję, jak i partnera finansowego. Nowy zakład mógłby stanąć na terenach, gdzie dziś wydobywa się węgiel kamienny lub brunatny. To była nasza pierwsza myśl, bo tworząc nowe miejsca pracy, pomoglibyśmy tym regionom przejść trudny etap transformacji, wyjaśnia Wiśniewski. Poinformowano, że uczestnicy porozumienia próbują też zainteresować inwestycją banki, Polski Fundusz Rozwoju, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, a także Komisję Europejską. Jesienią IEO ma zaprezentować projekt na forum unijnym. Firmy tworzące sojusz szacują, że inicjatywy mogą w najbliższych 4-5 latach stworzyć nawet 1700 trwałych miejsc pracy. Łączna szacowana wartość inwestycji w rozwoju produkcji ogniw fotowoltaicznych, modułów i konstrukcji ma wynieść 1,5 miliarda złotych.
Sąsiad możemy dostać nawet dotację 5000 zł.
5000.
A na start nie wydaliśmy ani złotówki.
Polska Chinami Europy. Wszystko wskazuje na to, że wspomniane hasło nie będzie tylko satyrą, która w żadnym stopniu nie jest spójna z rzeczywistością. Nie ma to także nic wspólnego z zanieczyszczeniami, bo wcześniej tylko w takim kontekście byliśmy zestawiani z Chińczykami. Z jednej strony nie powinniśmy czuć się urażeni. Bycie liderem, porównywanie do jednej z największych gospodarek na świecie, no raczej nie powinno być dla nas ujmą. No ale patrząc na to z innej pozycji, no chcielibyśmy być raczej kojarzeni z dobrą jakością, co? Jeżeli chodzi o fotowoltaikę, to raczej powinniśmy się cieszyć, że wkrótce możemy rywalizować z najlepszymi. Nawet jeśli pojawiają się głosy, że energia słoneczna staje się passé. Nie wiem, moim zdaniem tak rychłych opinii nie czas jeszcze wygłaszać. Zwłaszcza że taki trend na razie jeszcze nie wygasa. Czy nam się uda? Czas pokaże. Chiny wyprzedzić będzie raczej trudno, zwłaszcza że oni na fotowoltaikę to wydają pewnie z kilkaset miliardów. No ale marzyć zawsze warto. Tak jeszcze a propos marzeń, wizualizacji przyszłości czy nawet jasnowictwa. Zobaczymy, co dzieje się u wielkiego Billa. Przy nim taki Jackowski to... Daj pan spokój.
So when you look at the charts, as the United States and Europe suffered about the same kind of curve Upward climb of infection.
Były prezes Microsoftu w rozmowie z magazynem Wired oszacował datę zakończenia Maurycego. Bill Gates skrytykował również dotychczasowe działania Donalda Trumpa w związku z przeciwdziałaniem Maurycego. Moim zdaniem bogata część świata pozbędzie się Maurycego do końca 2021 roku, a większość globu do końca 2022 roku. Uda się to tylko dzięki wprowadzeniu innowacji na ogromną skalę, podkreślał Gates w rozmowie z Wired. Miliarder zaznaczył, że prowadzenie innowacyjnych badań nad opracowaniem szczepionki na Maurycego jest priorytetem. Przy okazji jednak oddala nas od prowadzenia prac nad rozwiązaniem problemów innych groźnych chorób. Kraje wpadną w długi i będą narażone na utratę stabilności. Minie wiele lat, zanim wrócimy do miejsca, w którym byliśmy na początku 2020 roku. Co prawda nie jest to pierwszy czy drugi konflikt światowy, ale możemy mówić o podobnej sile oddziaływania, która negatywnie odbija się na losach świata, powiedział Bill Gates. Przyznał również, że mimo trudnej sytuacji optymistycznie patrzy w przyszłość. Zdaniem Billa Gatesa Donald Trump nie radzi sobie z Maurycym. Założyciel Microsoftu obwinia Biały Dom za sytuację w Stanach Zjednoczonych. Wysoka liczba zachorowań ma być efektem tego, że administracja Trumpa nie pozwala Centrum Kontroli Chorób wykonywać swoich obowiązków. Jestem zaskoczony sytuacją w USA. Najlepsi specjaliści na świecie są w większości w CDC. Dzwoniliśmy do nich kilka razy i usłyszeliśmy, że musimy rozmawiać z Białym Domem, zdradził Gates. Miliarder stwierdził, że większość testów na Maurycego robionych w USA to śmieci. Jeśli nie zwraca się uwagi na czas dostarczenia wyniku i refunduje się tą samą kwotę, to jest jasne, że laboratoria wezmą każdą próbkę. Zarabiają na tym gigantyczne pieniądze, a głównie bogaci ludzie mają dostęp do testów. Powinniśmy mieć system, w którym płacimy ekstra za wynik w ciągu doby, a normalną stawkę za wynik do 48 godzin.
And so they'd fallen to the paradox that we did, which is that the regions that had
Ciekawe, czy my zaliczamy się do tej bogatej części świata. A może do tej biednej, no nie wiem, wstaliśmy z kolan, to strzelałbym, że no może z tej bogatej, ale każdy może się mylić. W ogóle dziwne, że autorytetem medialnym w sprawie koronawirusa stał się Bill Gates. To w zasadzie tak, jakby u nas została nim Małgorzata Rozenek albo, nie wiem, Klocuch. Używając jednak terminologii bliskiej sercu Billa Gatesa, stwierdzam, że czas na mały reset. W sumie nie, porządny reset, koniec z głupotami, mamy ważny dzień, dlatego jako ciekawostkę dnia też postaramy się dostosować po prostu do sytuacji. Z racji tego, że obchodzimy dziś Święto Wojska Polskiego i stulecie Bitwy Warszawskiej, na naszym sportowym kanale, przypominam, dziś o godzinie 17 pojawi się odcinek specjalny, w którym złożymy hołd polskim sportowcom, którzy zasłynęli m.in. w starciach z bolszewikami. Zachęcam Was bardzo serdecznie, kanał Kto Wygrał, macie link, Boże gdzie ja patrzę, tu w opisie. A teraz w ramach ciekawostki właśnie urywek z tego filmu specjalnego.
Długie, niemilknące brawa nagradzają czyn tych, którzy będąc w gorszej pod każdym względem sytuacji potrafili rzucić na szalę wyższe walory moralne, większą wolę zwycięstwa, większe zdecydowanie, więcej odwagi. Tak pisała prasa po zwycięskim meczu polskich szablistów z Amerykanami na Igrzyskach Olimpijskich w Los Angeles. Jak czytamy na ramach serwisu Sportowcy dla Niepodległej, dla brązowego medalisty, kapitana Władysława Dobrowolskiego nie było to ani pierwsze, ani najważniejsze zwycięstwo w życiu. 12 lat wcześniej, podczas wojny z bolszewikami, ten sam Dobrowolski wraz ze swoim oddziałem stoczył heroiczny bój w obronie niedawno odzyskanej niepodległości. W trakcie wojny polsko-bolszewickiej Dobrowolski służył w 6. Pułku Piechoty Legionów w Wilnie. Brał on m.in. udział w manewrze polegającym na uderzeniu przez 4. i 3. Armię Polskiego Frontu Środkowego w skrzydła i tyły Frontu Zachodniego wojsk bolszewickich podchodzących pod Warszawę. Jak się okazało, była to akcja niezwykle istotna, wpływająca na dalszy przebieg wojny. Doprowadziła bowiem do rozbicia wroga. Bolszewicy z podkulonym ogonem musieli dokonać odwrotu. Swój militarny heroizm Dobrowolski przeniósł na sportowy plac. W 1927 roku Dobrowolski związał się z sekcją szermierki AZS Warszawa. Jego zapał w dążeniu do celu i wojskowa dyscyplina doprowadziła go do Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles. W skład olimpijskiej drużyny szablistów wchodzili ponadto Tadeusz Friedrich, Leszek Lubicz-Nycz, Władysław Segda i Marian Suski. Rozgrywki potoczyły się w taki sposób, że ostateczne starcie przyszło Polakom stoczyć z gospodarzami igrzysk. Jak podkreślali dziennikarze, naprzeciw Polaków stanęła drużyna u szczytu formy, która postawiła wszystko na jedną kartę. Moment oczekiwania, ważenia na szali myśli i czynów, a potem błyskawica. To Polak zadał cios. Na nic parada. Amerykanin sam zdejmuje maskę i składa rycersko gratulację zwycięzcy spotkania i meczu. Relacjonował triumf Polaków Przegląd Sportowy. Był to jeden z najbardziej efektownych polskich comebacków w historii igrzysk, oparty na walce do ostatniego tchu, tak samo jak podczas wojny z bolszewikami. Co ciekawe, Dobrowolski był także protoplastą gimnastyki radiowej. Dzięki ćwiczeniom w radiu zachęcał do wspólnej gimnastyki w celu utrzymania zdrowego trybu życia, tak jak dziś robi to, załóżmy, Ewa Chodakowska. Przed śmiercią Dobrowolski był wielokrotnie odznaczany, m.in. Krzyżem Srebrnym Orderu Wojennego Virtuti Militari, Krzyżem Niepodległości, Krzyżem Walecznym, Medalem Pamiątkowym za wojnę 1918-1921 i Medalem Dziesięciolecia Odzyskanej Niepodległości.
Suchara dziś nie będzie, nie chcę psuć tej takiej atmosferki, wiecie, tego całego anturażu. No po prostu możliwe, że nie byłoby to na miejscu teraz wyskakiwanie z takim sucharem, a sami wiecie, jakie mamy suchary. Ale jeszcze raz odeślę was do kanału Kto Wygrał i oczywiście do naszej wczorajszej sondy, tak, wczorajszej sondy, która pojawiła się na kanale o godzinie 21. No i oczywiście niedługo wróci Maciek, a filmy będą pojawiać się znowu 8, jaka ósma? 6:30 i 18 codziennie. I pamiętajcie o naszych odcinkach specjalnych, które również pojawią się w weekend. Cześć!